Dzisiejsza konferencja to odsłona kolejnych inwestycji, które przewidziałem w sport dzieci i młodzieży, przede wszystkim w rozbudowę infrastruktury zielonogórskich szkół.
To już pewne. Zielona Góra zyska nowoczesną halę sportową dla uczniów Zespołu Szkół Mistrzostwa Sportowego. We wtorek, 20 maja, w Urzędzie Miasta prezydent Zielonej Góry Marcin Pabierowski podpisał umowę na realizację inwestycji. Obiekt ma nie tylko poprawić warunki do treningów, ale też stać się zapleczem dla rozwoju młodych talentów sportowych.
To jest bardzo pozytywna wiadomość, bo otrzymaliśmy dofinansowanie z ministerialnego programu Olimpia dla budowy hal. To jest prawie 3 miliony złotych. Inwestycja będzie kosztowała 9 milionów złotych. Co ważne, jest to inwestycja ogromnie oczekiwana w Szkole Mistrzostwa Sportowego. To jest profesjonalna hala, łącznik do istniejącego obiektu, a przede wszystkim również zaplecze szatni, zaplecze magazynowe. To się wpisuje w tą koncepcję rozwoju sportu dzieci i młodzieży, kształcenie talentów przyszłych olimpijczyków. To więc inwestycja ogromnie ważna, jeśli chodzi o mapę sportową miasta Zielona Góra.
Założenia przetargowe zakładały wykonanie całego zadania w formule zaprojektuj i zbuduj. Otrzymaliśmy termin 5 miesięcy na realizację dokumentacji projektowej wraz z uzyskaniem pozwolenia na budowę i 10 miesięcy na realizację robót budowlanych. Po 15 miesiącach hala powinna zostać zakończona i uzyskać pozwolenie na użytkowanie.
No przede wszystkim poprawa warunków lokalowych, jeżeli chodzi o warunków treningowych moich sportowców. Nie będą musieli się tułać z hali do hali, będą mieli swoją, tak naprawdę będzie dedykowana przede wszystkim piłkarzom ręcznym, a inne dyscypliny będą wchodziły, czy WF-iści na zajęcia wychowania fizycznego będą tam gościnnie, tak, żeby realizować zajęcia podstawy programowej z wychowania fizycznego. Tak jak Państwo widzieliście na prezentacji, hala jest w drugiej części jak gdyby naszej działki. Jest ona oddalona od budynków dydaktycznych. Jest oddzielona, będzie łatwa do oddzielenia. Dojazd do budowy będzie od ulicy Dzikiej, czyli tak naprawdę budowa nie będzie niczemu przeszkadzała, jeżeli chodzi o zajęcia edukacyjne.
Nowa hala ma zapewnić komfortowe warunki treningowe, spełniać wysokie standardy i odpowiadać specyfice zajęć prowadzonych w Szkole Mistrzostwa Sportowego. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, uczniowie skorzystają z obiektu już za niespełna półtora roku.